Fotogeniczne to nie jest, ale smakowe jest i to bardzo. Aż mi się włączyła w głowie muzyczka meksykańska z trąbkami. Siemka, siemka. Dzisiejszym tematem odcinka jest quesadilla. Quesadilla jest jednym z najprostszych i najpopularniejszych dań kuchni meksykańskiej, zwłaszcza w Polsce. Ultra łatwe w wykonaniu, ultra smaczne i jest świetną bazą do eksperymentowania ze swoimi smakami, z jakimiś innymi dodatkami niż tylko klasyczny ser. W Polsce quesadilla jest popularna, w wielu miejscach można ją zamówić, ale z natury niewiele o niej wiemy. Zatem troszeczkę Wam dzisiaj przybliżę, jak to w ogóle wygląda w praktyce. Lecimy. Najpierw sobie wyjaśnijmy, co to jest quesadilla oraz co to jest sincronizada albo sincronizada, sincronizada, jak oni tam wymawiają. Są dwa typy placków z serem w Meksyku. Pierwszy to jest quesadilla. Quesadilla z samym serem to jest taka baza, taki powiedzmy sztandarowe jedzenie. Jak wygląda quesadilla? Bierzecie sobie placka, dajecie ser, składacie podczas smażenia. Tak, taka złożona. To jest quesadilla. W momencie, kiedy robicie tak, że kładziecie dwa placki na siebie, to jest taki swoisty tost i to oni na to mówią sincronizada. Na tym polega głównie różnica, choć nie tylko. Synchronizady są często z, z szynką i serem na przykład, albo ze stekiem. Generalnie prosta, złożona tortilla w pół z serem to jest quesadilla. Bardziej rozbudowana, dwa placki na jeden na drugim to jest sincronizada. Tak wygląda to tylko w teorii. Chciałem, żebyście tylko po prostu wiedzieli, gdybyście kiedyś pojechali do Meksyku i gdzieś tam zabłądzili z nazewnictwem. Quesadille bazowo się robi z placków pszennych lub kukurydzianych. Zwykle dominują pszenne, przede wszystkim ze względu na to, że one są większe niż kukurydziane, jednak kukurydziane są zazwyczaj takie malutkie, a quesadilla, jak wiecie, zazwyczaj jest troszeczkę większa, dlatego bardziej popularny plus, jak widzicie, to, to tortilla pszenna jest bardziej elastyczna, bo ma, ma w sobie gluten. Przechodząc już konkretnie do tortilli, to są tortille pszenne, które robiłem sam z mojego przepisu. Jak widzicie, mega duże, mega elastyczne. W opisie macie link do odcinka, w książce też macie ten przepis, gdyby ktoś tam ją posiadał jakimś cudem. Przypominam, że możecie ją kupić na difox kropka p l i przypominam, że możecie kliknąć na dole napis subskrybuj. Wielkie dzięki. Zatem przechodzimy do przepisu. Placuszki gotowe. Wielkościowo tutaj zostawiam Wam pełną dowolność. Ja mam duże placki, bo będę miał tutaj za chwilę dużego grilla i jestem, mam duży głód. Mati też jest głodny, Bartek też jest na zapleczu głodny, więc będziemy zaraz tutaj żreć, że tak powiem. Zatem bierzmy się do roboty, przygotujmy sobie teraz sery. Jako że bazą quesadilla jest ser, no to troszkę go możemy omówić. Oni używają cheddaru, a głównie tych swoich lokalnych serów typu Oaxaca i tak dalej. Ja przywiozłem ser, który można powiedzieć nazwali Ole Quesadilla, po prostu ser po prostu do quesadilli, sprzedawany w amerykańskich marketach, więc podejrzewam, że to może być troszkę, może nie do końca to, co u nas, że macie jakieś tam do konkretnego zastosowania sery opisane jako do tego zastosowania, bo u nas takie, tego typu sery zazwyczaj to jest dziadostwo. Ale zobaczmy w ogóle, co to jest, żeby mieć jakiś punkt odniesienia, czy, czy to się da z czymkolwiek porównać. I już widzę, że jest bardzo miękki, słony, ale w przyjemny sposób, bardzo kremowy, wręcz powiedziałbym taki półtopiony, ale widać, że to nie jest ser topiony. Bardzo delikatny, wręcz jak jakieś sery pleśniowe. Smakowo bardzo przypomina fetę troszeczkę, sol, pod kątem soli. Jednocześnie coś ma z mozzarelli w sobie, więc jest bardzo ciekawe połączenie, ciężkie do opisania. Więc moim zdaniem, jakby chcie, chcieć to odwzorować, to na pewno mozzarella plus jakiś słony ser, na przykład provolone. Wydaje mi się, że provolone byłby najbliżej do tego. Tutaj mam sery z tygodnia hiszpańskiego. Chcę zobaczyć, czy w ogóle którykolwiek z tych serów jest podobny. I widzę, że ten jest podobny, pierwszy, czyli queso tierno, mild cheese.
Totalnie co innego. Wydaje mi się, że najbardziej zbliżone do tego sera jest po prostu wymieszanie provolone z mozzarellą i będzie bardzo podobna konsystencja i podobny smak. Zatem ścieram to na tarce i będziemy sobie cudować na dwa sery tutaj dzisiaj. Jak wiadomo, do wszystkiego w meksykańskiej kuchni się przydają sosy, więc zrobimy sobie dwie, dwie proste salsy. Jedna będzie na bazie majonezu i awokado, druga będzie na bazie pomidorów, kilku papryczek, a trzecia to będzie taki bonusik w stylu Kentucky Fried Chicken, no ale za chwilę do tego przejdziemy. Zaczniemy od zielonego sosu, trochę oleju na patelnię, świeże jalapeno, dwie sztuki, dwa kawałki cebuli, tylko lekko to podsmażamy, a resztę składników sobie dodamy na świeżo. A my w tym czasie szykujemy resztę sosu, czyli dajemy awokado, warto je lekko rozdrobnić, zanim będziemy blendować. Dużo soku z limonki, to się przyda zdecydowanie. Sól i pieprz. Trochę japońskiego majonezu, Kewpie. Może być zwykły majonez, oczywiście żartuję. No i dodajemy te nasze fanty tutaj, podsmażone lekko. Tego oleju też tutaj można troszkę dodać, żeby było więcej smaku. Blendujemy. Pięknie. Próbujmy, co to wyszło. Bardzo fajna, taka kwaskowo-słona z lekkim kikiem od papryczek, ale nie jest ostra. Zapytacie na pewno Foxx, dlaczego nie dodałeś kolendry, skoro to meksykańska kuchnia. To już wam odpowiadam, bo zapomniałem kupić. Salsa numer dwa pomidorowa jest ultra prosta, ale dodałem, dodamy troszeczkę lekkiego smaku, powiedzmy meksykańskości, że tak powiem. Świeże pomidorki, kilka sztuk, trochę czosnku świeżego, jedne czerwone jalapeno i do tego jedna papryczka meksykańska, jakąkolwiek macie pod ręką. Chipotle, pasilla, guajillo, chodzi, żeby był ten taki wędzony, wiecie, posmak po prostu Meksyku, że tak powiem. Podsmażamy to dosłownie minutkę, żeby tylko zmiękczyć lekko, dodało krastu. Tutaj mechanizm podobny jak w poprzednim, czyli wszystko do środka, doprawiamy i blendujemy. I tak jak zawsze powtarzam przy salsie, ona jest ciepła i w ogóle świeżo zrobiona. Pamiętajcie, ona będzie rzadsza niż za jakieś dziesięć minut. Ona troszkę stężeje, więc nie panikujcie. Jak jest rzadkie, będzie git. No to dobra, zaczynamy od dwóch klasycznych smaków, czyli wlatują placki. Na jeden placek idzie meksykański serek, a kurde, gorące. Na drugi placek idzie cheddar. Przy okazji zapowiadam od razu, że niedługo wleci odcinek o birria tacos. Wiem, że dużo osób czeka. W książce było pięknie opisane. Fajnie byłoby to teraz zrobić w praktyce i pokazać wam, jak to wygląda na filmie. Dobra. Chwilę to się podgrzewa i teraz bierzemy, robimy tak, składamy. Nic trudnego. W sumie to można powiedzieć, że to jest taka wersja prostych tostów polskich. U nich nie używa się aż tak bardzo chleba jak u nas, bardziej te tortille i stąd tak to wygląda. No i wykładamy, zobaczcie, to już, to już płynie, więc widzicie, jest gotowe. Jak mnie znacie, pomimo tego, że to jest wersja, że tak powiem, bieda, to trochę ją podkręcimy i dlatego masakra. No i proszę bardzo, dwie proste quesadille.
No to spróbujmy pierwszego wariantu. Sos pikantny plus. Zobaczcie, co się dzieje tutaj. To jest niesamowite, że tak prosta rzecz może być tak dobra. Wydawałoby się, że tu nic nie ma. Placek i ser, ale to musi być oczywiście odpowiedni placek i odpowiedni ser. Zobaczmy wersję z cheddarem. Zupełnie inny kierunek, ale to samo uniwersum, uniwersum wyjebanego smaku po prostu. Jeżeli na planie dużo jem, mało mówię, oznacza to tylko jedno. Złoto. Lecimy z kolejnymi. Sincronizada, czyli właśnie synchroniczne dwa placki, to co u nas jest znane jako quesadilla. Zrobimy sobie teraz to, więc wrzucamy dwa placki, żeby je podgrzać. Na pierwszym układamy już, że tak powiem, mięso i w ogóle właściwy, że tak powiem, farsz. Więc dajemy na to refried beans. Refried beans się robi bardzo prosto. Tu macie szybki podgląd. Smażycie sobie boczek, dodajecie trochę wody, dodajecie trochę fasoli, gotujecie, rozgniatacie, przyprawiacie na przykład kminem, solą, cayenne, czy tam, czym tam lubicie. Ogólnie to jest bardzo proste. To jest akurat czarna fasola, więc wygląda trochę jak borówki, ale jakiej byście nie użyli, będzie dobra. Czerwona też, biała też będzie git, więc tutaj dowolność całkowita. Dobra, oprócz fasolki pójdzie mieszanka serów. Damy trochę tego, trochę tego Mexico i na to pójdzie szyneczka. W tym przypadku prosciutto cotto, bo ładnie wygląda. Teraz dokładamy sobie jeszcze więcej sera z góry. I teraz robimy, o, takie akcje. I to jest właśnie, moi drodzy, to nie jest quesadilla, to jest właśnie sincronizada. Pora odwrócić wariata. Pamiętajcie, jak sobie dociśniecie w ten sposób, to po pierwsze dociskacie, żeby było równo dopieczone, a po drugie ciepło nie ucieka i wraca do tego i się troszkę paruje, więc wtedy ten ser się jeszcze bardziej szybciej rozpuszcza. Zrzucamy. Ponownie wypadałoby udekorować z sosami, więc ta butelka wyjątkowo ze, ze mną dzisiaj nie współpracuje, bo ma za cienki wylot, ale ta jak najbardziej chce współpracować i ona tu będzie o, robiła koślawe wzorki jak pięciu latach. Tak czy inaczej, proszę bardzo, synchronizada. No to spróbujmy synchro kanapki. Fotogeniczne to nie jest, ale smakowe jest i to bardzo. Aż mi się włączyła w głowie muzyczka meksykańska z trąbkami. Złoto, naprawdę złoto. Po prostu ta fasolka tutaj się tak dogadała z tą szynką, z tymi serami i z tymi salsami, że po prostu to jest najbrzydsza, jedna z najbrzydszych potraw, jakie robiłem. A jednocześnie najbardziej smaczna. Na tym polega właśnie paradoks tego typu dań. Jedziemy dalej, pora na kurczaka. Sos w stylu Kentucky, Kentucky Gold. Można go zrobić od zera. Macie w opisie shorcika, w którym kiedyś to pokazałem. Uproszczona wersja to jest po prostu wymieszanie sosu barbecue z majonezem i wychodzi bardzo podobny smak. Wiadomo, że nie tak samo, ale tutaj będzie siedziało to naprawdę dobrze, więc niezależnie od tego, czy nazwiecie to Kentucky Gold, czy nie, to, to jest super mix. Jeśli sobie wymieszacie dobrej jakości majonez, tak jak ten Kewpie, z na przykład dobrym sosem barbecue, no to wtedy wyjdzie złoto. Dobra, kolejna synchronizada. Teraz zrobimy quesadillę w stylu Kentucky Fried Chicken, ale zrobimy to w formie synchronizada, czyli znowu dwa placuszki, więc wlatują dwa skurczybyki. Zaczynamy klasycznie od sera. Do tego idzie kurczak w stylu Kentucky. Mój przepis na K F C znacie, bo jest odcinek o tym mega długi, więc polecam sobie wrzucić, jest w opisie. Nie wiem, jak oni go robią w K F C, prawdę mówiąc, bo nigdy chyba tego nie zamawiałem. Wiem, że takie coś istnieje. Może zaraz miałem w życiu okazję to, tego spróbować. I co? Co na pewno będzie jeszcze to szło do środka. Sos Kentucky w stylu Kentucky, ten, który robiliśmy. Wlatuje duża ilość tego sosu i przykrywamy to ponownie serem. Tutaj cheddar będzie wiódł prym, ten meksykański, to tylko tak dla konsystencji, można powiedzieć.
Pozdrawiam jelita wszystkich, którzy mają na laktozę nietolerancję. W niebo wzięci będziecie po prostu. Synchronizujemy obie warstwy. Za chwilę będziemy to odwracać. Proszę bardzo. Profesjonalny rzut z obrotem sto osiemdziesiąt stopni. Czekam na noty. Finiszujący, że tak powiem, ruch. Teraz to musimy tak pokroić jak w K F C. No i proszę bardzo. Quesadilla, a właściwie sincronizada w stylu Kentucky Fried Chicken. Zobaczmy. Powiem tak, jest zajebiście. Co prawda, totalnie nie przypomina poprzednich, bo jest zupełnie, zupełnie, kurde, po prostu wywrócili ten wóz, wóz z węglem, w drugą stronę pojechał. Bardzo charakterne, bardzo, bym powiedział, serowo, faskowo, takie słodkie. Jest bardzo dalekie od Meksyku, bym powiedział, bardzo dalekie od Tex-Mexu. Raczej fast foodowa adaptacja, taka powiedzmy quesadilla czy tam synchronizady. Jednak jest coś w tym ciekawego, więc jeżeli ktoś lubi tego typu smaki, a tym bardziej, że jesteśmy gdzieś tam poniekąd wychowani częściowo na K F C, to myślę, że warto spróbować zrobić sobie to w domu, zwłaszcza jak macie chęć i na przykład wam zostały takie kurczaki, bo na przykład robiliście, albo gdzieś zamówiliście i wam zostały, albo macie na przykład schabowego, też możecie zrobić. Nie widzę żadnych, żadnych przeciwwskazań, ten sosik powinien zadziałać. Także trzymajcie się teraz mocno, bo będziemy wjeżdżać z finalnym, finalną quesadillą, a właściwie synchronizadą. Do wersji wypasionej, że tak powiem, zrobimy sobie proste, prostego kurczaka w stylu meksykańskim. Zobaczycie, że bardzo mało przypraw i zadziała to świetnie. Także mamy tutaj udka z kurczaka bez kości. Wrzucamy na olej z awokado w tym przypadku, może być oliwa, może być zwykły olej. Więc im więcej oleju, tym lepiej w tym przypadku, bo tutaj to będzie troszkę nawiązywało do carnitas. Bardzo łatwy miks przyprawowy. Trochę soli, akurat tutaj nie żałujemy. Pieprzu, kmin rzymski, oregano, kilka goździków, dwa liście laurowe, dwa kawałki cebuli i do tego czosnek oczywiście, sok z pomarańczy i w ogóle cały owoc najlepiej tutaj wrzucić, żeby puścił te wszystkie olejki. Teraz bardzo ważne, trzymajcie duży gaz, bo nam się to musi tutaj troszkę skrastować. Ja też się pospieszyłem troszeczkę z sokiem. Ten sok warto dodać dopiero po kilku minutach, żeby naprawdę złapało kraścik od spodu, ale jak już wrzuciłem, no to, no to już będziemy mieli. Ale mówię, najpierw sam zostawić najlepiej sam olej plus przyprawy, niech to się lekko przyjara, odwrócić, przyjarać i dodać sok i pozostałe składniki, które za chwilę dodamy. I na tym etapie, jak to się kilka minut posmaży na dużym ogniu i złapie ten kraścik, dodajemy mleko. Możecie użyć mleka skondensowanego i wody, albo po prostu zwykłego tłustego mleka. I tajemniczy składnik cola. I teraz zostawiamy to na kolejne dwadzieścia trzydzieści minut, żeby się gotowało bez przykrycia, żeby się to redukowało, intensyfikowało do środka kurczaka. No i po piętnastu dwudziestu minutach zobaczcie, co się dzieje. To jest mięciutkie, doszło pięknie, wszystkie smaki się wchłonęły, jak smakowo, zobaczmy. Mm. Po prostu musicie spróbować. Ciężko opisać, bardzo intensywne, wszystko wlazło po prostu w to mięso, jest idealnie. I teraz możecie to poszarpać i prosto na quesadillę, do burrito czy do taco. Ale co ja polecam zrobić, zostawić sobie, posiekać, ale później jeszcze na blaszy, w piekarniku na górnej grzałce, na, na włączonej tej takiej broilerze, podpiec na chwilę, wtedy jest złoto totalne. Przed nami final boss tego odcinka. Ktoś powie, jak możesz mówić final boss o jedzeniu? No właśnie tak, jeżeli placki <laughs> wyglądają tak.
Jeżeli w placka możesz zawinąć dziecko, to to jest final boss. Zabieramy się do roboty. Zobaczcie, jest taki, taka wielkość, że się nie mieszczą nam tutaj. Oczywiście synchronizada to musi być ser synchronizowany jeden z drugim. Troszkę cheddaru. I teraz nasz kurczaczek w stylu carnitas. Poleciał sobie, jeszcze się tutaj zamarynował. Ja się po prostu boję, co z tego będzie. Wiem, że to będzie za dobre. Troszkę pomidorków, żeby nie było, że bez warzyw. Symbolicznie. Prozdrowotnie. Prozdrowotnie na to idzie zdrowa ilość kolejna. Healthy amount of cheese i do tego jeszcze więcej sera. Zatem synchronizujemy teraz te dwie kanapki. Spróbujmy teraz to przewrócić kickflipem. Robimy dziewięćset Tony Hawkiem. Uwaga. O kurde, nie wierzyłem, że to wyjdzie. No dobra. Łatwiej będzie chyba jednak łopatą to zgarnąć. Na deskę jedną też się nie mieści, więc zabawimy się. No to spróbujmy. To można jak pizzę jeść, zobaczcie. A zobaczmy, jak wygląda środek z ciekawości. Ua. Zjedzmy. To jest tak wyrąbiste, to jest tak intensywne, to jest tak smaczne, to się tak fajnie połączyło, że chciałem zabrać deskę i z tym wyjść, żeby było bardziej dramatycznie, ale zapomniałem, że to jest na dwóch deskach podane. Żarty na bok, zajebiste. Myślę, że to jest piękne zwieńczenie stopniowania jakości, smaku, stopnia powiedzmy skomplikowania tego starego i prostego jak świat quesadilla czy sincronizada, jak kto woli. Podsumowując, każdy z tych smaków dzisiejszych jest zarąbisty, której wersji byście nie wybrali, będzie super, ale na pewno polecam zacząć od placków tortilli, tych, które macie w moim przepisie, bo one zrobią naprawdę robotę. Te ze sklepu nie mają podejścia po prostu. Tu jest smalec, mąka, sól i woda. Uwierzcie mi na słowo, spróbujcie i zobaczycie, że miałem rację. Tymczasem życzę smacznego, dajcie znać, zostawcie subawkę w górę. Na dzisiaj tyle. Przypominam, że na adifox kropka p l macie książeczkę, nóż i różne inne rzeczy. Do zobaczyska. Siemanko. Kurwa, dobre.